Pookie is missing.
A więc udało się. W końcu wbiłem 100. poziom na Blockstar Planet i ta wbitka, którą nagrywałem, miała być z początku z głosem, ale nie wiem, dlaczego głos się nie nagrał. No i po prostu, no teraz nagrywam na luzaka głos i ogólnie myślałem, że wyskoczy mi jakiś komunikat, że gratulacje, użytkowniku.
Gratulacje, użytkowniku.
Osiągnąłeś 100. poziom, brawo. I co dziwne, nie dostałem tego komunikatu, także trochę przykre. No ale ważne, że udało mi się w końcu wbić tą setę i w tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim za pomoc w wbiciu mi tego levela, nawet wrogom, którzy na przykład spamili masowymi w Nexusie, ale wiedzieli, że ja tam jestem. Ale już w to nie będę wnikać. Naprawdę wszystkim dziękuję za pomoc i zaangażowanie się w wbicie mojego 100. poziomu, bo naprawdę chciałem ten 100. poziom wbić, no bo jednak wiecie, miałem swoje poprzednie konto, które Blockstar Planet zdecydowało się je zmakabrować do takiego stopnia, że się nie da na nim grać. No i jednak trochę chciałem odbudować to, co było na tym starym koncie, no i udało się, w końcu wbiłem ten 100. poziom. Naprawdę dziękuję Wam wszystkim za to, że no chcieliście mi pomóc w wbiciu tego levela, wysyłając uśmiechy, lajkując moje ściany, pisząc też słowa wsparcia na przykład na czatach, na prywatnych i no jąkam się, wiem, ale naprawdę sam nie wiem, co mogę mówić w tym momencie. Możecie sobie też zadać pytanie, czy mam już jakiś ustanowiony cel, czy na przykład 100 level to za mało, chcę coś więcej, czy na przykład chcę wbić 105 powiedzmy level, 109, może w ogóle wbijać się nawet do top 1. Żadnych takich zamiarów nie mam, jedynie jaki mam zamiar to taki, że to co wbiję, to wbiję, czyli jeżeli wbiję 101 level, to będę miał ten 101 level, wbiję 103, to będę miał 103, wbiję taki level, to będę miał taki level. Nie stawiam sobie w tym momencie celu i raczej nie zamierzam sobie stawiać celu, bo level nie jest w sumie najważniejszą rzeczą. Ja chciałem po prostu ten 100. level wbić, bo po prostu chciałem odbudować to, co miałem z poprzedniego konta, ale tak to na levelu mi za szczególnie nie zależy, także jak wbiję na przykład 101, to będę miał ten 101 level. Pewnie zastanawiacie się może też, jaka była moja reakcja, jak ja wbiłem ten 100. poziom.
No to powiem wam, że to była po prostu zwykła reakcja, taka, no nie ma co jej, to nie jest taka jakaś wyróżniająca, po prostu, o, wbiłem 100. poziom, super. Taka po prostu reakcja, na luzie, 100. poziom, fajnie. No bo jednak już ten pierwszy level, który zdobyłem, no to jednak to była już taka prawdziwa satysfakcja, a ten drugi 100 level, no to już w sumie nie jest to samo, co wtedy, chyba rozumiecie mnie, co nie? Jeżeli chcecie, możecie też dalej mi wysyłać uśmiechy, oczywiście nie zabraniam oraz możecie mi też pomagać w wbijaniu nowych poziomów, ale jak mówię, nie mam na razie zamiaru wbijać nowych poziomów, ale oczywiście jeżeli chcecie, możecie wysyłać uśmiechy, choć do tego oczywiście nie zmuszam. I w tym miejscu chyba skończę filmik. Dziękuję Wam za oglądanie, no i widzimy się w następnych filmach. Żegnam.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, a moon and you. March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.